Hej, witam. Chciałbym Wam zaprezentować, jak działa ten pilot. Tu jest nadajnik, a tu jest pilot. I teraz przed podłączeniem odkurzacza wpycham to gówno tutaj. Jest coś takiego. Teraz podłączam odkurzacz i sprawdzamy, czy jest w sieci prąd. Dobra, ok. I tak działa pilot do wszystkich odkurzaczy za 37 zł. Tu jest odbiornik, odkurzacz, pilot. Miłego dnia życzę.